Hej, cześć, siemanko wszystkim, z tej strony Szinton i dzisiaj chciałbym wam pokazać mojego datapacka, który generuje nam losowe liczby w Minecrafcie. Zapraszam do oglądania. A więc tutaj mamy mały mechanizm, który jest przykładem właśnie użycia tego datapacka generatora liczb losowych, więc jak widzicie, kiedy sobie klikam ten guzik, to losuje mi się jeden z trzech losowych kolorów i jak widzicie, jest to dość losowe. Teraz akurat czerwony nam się dużo wybiera, ale jak widzicie, jest to jak najbardziej na zmianę i jest to w zupełności losowe. Szanse są równe, a i wypadają nam różne wyniki. Dobra, więc słuchajcie, teraz przejdźmy do instalacji. Więc żeby to zainstalować, wchodzicie sobie w link w opisie, pobieracie datapacka i on oczywiście będzie w zipie. W każdym razie bierzecie ten plik, który wam się pobrał, no i musimy go teraz przenieść do odpowiedniego świata minecraftowego. I jeżeli macie serwer, to po prostu musicie wejść w swój świat, a jeżeli chcecie to zrobić na singlu, to żeby dostać się do waszych światów, które macie na singlu, wpisujecie sobie na Windowsie %appdata% albo w jakiś inny sposób dostajecie się do waszego folderu tam, gdzie jest .minecraft. Wchodzicie sobie w ten .minecraft i tutaj macie taki folder jak saves, no i tutaj mamy wszystkie nasze singlowe światy, więc wchodzimy do tego, który chcemy i wchodzimy sobie do folderu datapacks i tutaj są nasze datapacki. Więc teraz oczywiście ten folder musimy sobie tutaj przenieść, znaczy ten spakowany folder tego zipa, wywalmy sobie ten, który już tutaj był. No i oczywiście nie możemy sobie tego robić w zipie, tylko musimy go rozpakować, inaczej nie zadziała, więc wypakujemy go sobie do RNG. I jak widzicie, mamy tutaj już datapacka sprawnego i działającego. Teraz możemy sobie tego zipa wywalić, ponieważ jest to na nic nam tutaj niepotrzebne. Jak sobie przeładujemy ten świat, to powinniśmy zobaczyć także, jak sobie wpiszemy datapack list, że ten datapack RNG tutaj jest. Gdyby ktoś chciał, to w folderze tego datapacka jest takie coś jak readme, ja tutaj to dodałem i po angielsku opisałem, jak działa ten datapack, jak go używać, więc jeżeli ktoś sobie chce poczytać po angielsku, to spokojnie możecie to zrobić, a jeżeli nie ogarniacie angielskiego, to zaraz pokażę i tak, jak to zrobić na filmie. Ok, więc ten datapack dodaje nam jednego scoreboarda, na którym właśnie wykonuje tę operację znajdywania losowych liczb, więc wyświetlmy go sobie po prawej stronie, żeby było widać, co się właściwie dzieje. Więc jak widzicie, mam tutaj divisor i outcome i zaraz powiem wam, do czego one służą, ale na początek, jak tego używać. Więc żeby wygenerować sobie jakąś losową liczbę, to wpisujemy sobie function rng get. W ten sposób generujemy losową liczbę. Teraz jest problem, ponieważ chcielibyśmy, żeby to jeszcze była losowa liczba pewnie z jakiegoś zakresu, a nie z tego, co jest normalnie podane. Normalnie macie od 0 do 99, więc możemy sobie jeszcze podać dodatkowo jakiś zakres. Więc żeby sobie podać jakiś zakres, to musimy zmienić wartość tego tak zwanego divisora. Czyli wpisujemy sobie scoreboard players set, na przykład divisor RNG i tutaj możemy sobie podać zakres, czyli na przykład jeżeli podamy sobie 10, to będzie nam losowało liczbę od 0 do 9. Więc w ten sposób, jeżeli to sobie zrobimy, jak widzicie, divisor się zmienił. Teraz gdy będę to losował, teraz dostałem 1, ale teraz na przykład dostałem 6, 5, 2, 9. No to są różne liczby, jak widzicie, po prawej stronie się nam zmienia i jest to dość losowe. Więc w ten sposób możecie mieć na świecie generator liczb losowych i zrobić jakiś mechanizm za jego pomocą.
Ten mechanizm, który jest zrobiony tutaj, zaraz Wam opowiem, jak on działa, jest on naprawdę bardzo prosty. Więc po pierwsze oczywiście mamy funkcję wywołaną, która nam losuje liczbę. No i co następnie mamy? Następnie mamy executa, który mniej więcej robi tyle, że po prostu sprawdza, czy wynik procent outcome, czyli ten wynik nasz, nasza losowa liczba na tablicy RNG jest równy 0. Jeżeli tak, to wtedy robi jakiegoś tellrawa, na przykład twój kolor to jest czerwony. I kolejne komendy po prostu sprawdzają, czy ten wynik jest równy 1 i 2 i tak dalej. Jak możecie sobie tutaj zobaczyć, dla następnego koloru mamy 1 i dla ostatniego koloru mamy sprawdzenie, czy wynik procent outcome RNG jest równy 2. Więc w ten sposób mamy jakiś tam generator liczb losowych. Aha, tylko teraz zmieniłem divisor, więc to nie zadziała, ale gdybym go ustawił z powrotem na 3, to będziemy mieli liczby w zakresie od 0 do 2, czyli tak właśnie jak chcemy. Jak widzicie, tutaj losują nam się różne kolory i jest to no, dość losowe, jak widzicie. I oczywiście ten wynik, który tutaj jest, ten kolor, który nam się trafia, to odpowiada temu kodowi po prawej stronie procent outcome. Więc jeżeli chciałeś mieć tylko generator liczb losowych na swoim świecie, no to gratuluję, to jest koniec filmu dla Ciebie, możesz odejść. Ale jeżeli ktoś jest ciekawy, jak to właściwie działa i dlaczego to działa, że mamy losowe liczby na scoreboardzie, to możecie zostać, ja postaram się Wam to wytłumaczyć, chociaż nie wiem, czy mi się uda, ponieważ trochę trzeba ogarniać algorytmy, bity w komputerze i tak dalej. A więc słuchajcie, ten datapack oczywiście jest zrobiony na funkcjach, więc będę Wam to tłumaczył na funkcjach. Więc na początek pokażę Wam funkcję get, czyli jak to się dzieje, że generuje się jakaś losowa liczba. Więc po pierwsze, dlaczego jest procent przed niektórymi wynikami na scoreboardzie i dlaczego jest hashtag przed niektórymi wynikami na scoreboardzie? Ok, po pierwsze, znak procent jest zrobiony po to, żeby się nie zdarzyło, że kiedyś przyjdzie na ten świat jakiś gracz, który ma na przykład nick outcome. Gdybym nazwał tą zmienną po prostu outcome, no to byłby trochę problem, gdyby taki gracz się pojawił, ponieważ na tym scoreboardzie byłby zapisywany jego wynik i mogłoby się zdarzyć, że to byłby wynik właśnie jakiegoś gracza. Więc oczywiście na tej tablicy pewnie by żadnego wyniku nie otrzymał, ale gdyby jednak ktoś chciał coś namieszać tutaj, to ten procent jest pewny, jakby zapewnia, że żaden gracz nie będzie miał takiego wyniku i ten wynik, ta zmienna, którą sobie tutaj tworzymy, nigdy nie będzie kolidowała z żadnym graczem. To pierwsza rzecz. Druga rzecz jest ten hashtag. Hashtag jest zrobiony dlatego, że kiedy dodamy przed wynikiem jakiegoś gracza na scoreboardzie hashtag, to jest to ukryty wynik. Więc jak widzicie, to jest napisane procent x i wam się może zdawać, że tego procent x nie ma na tym scoreboardzie, ponieważ gdybym go pokazał po prawej stronie, jak widzicie, nie ma żadnego procent x, znaczy hashtag x, ani hashtag a. Jednak gdybym sobie wpisał scoreboard players get hashtag x z RNG, tak widzicie, okazuje się, że mamy jakiś wynik. Jest on bardzo duży. Podobnie gdybyśmy sobie wzięli liczbę A, także ten wynik jest całkiem spory. Więc podsumowując, hashtag przed wynikiem jakiegoś gracza na scoreboardzie to jest po prostu ukryty wynik na tym scoreboardzie i nam się on tam nie pokazuje. W każdym razie, co tutaj się właściwie dzieje? Więc funkcja get tak naprawdę, jak widzieliście, mnoży liczbę hashtag x przez liczbę hashtag a. Tylko jak widzieliście, obydwie one są bardzo, bardzo duże. Więc jeżeli ktoś rozumie, jak działają bity w komputerze, to zrozumie to, a jeżeli nie, no to będzie problem. Sposoby bit w komputerze mogą mieć wartość włączoną albo wyłączoną. Załóżmy, że to jest wyłączona, a to będzie włączona. I teraz tak, jeżeli będziemy mieli jedną bardzo dużą liczbę, która zapełni wszystkie bity, to co się stanie, jeżeli będziemy chcieli wyjść poza ten zakres? W sensie na przykład dodamy do tego jeszcze jeden. Jeżeli będziemy chcieli dodać jeden do takiej liczby, to wykroczymy poza zakres komputera. W systemie binarnym ta liczba by była zapisana tak, ale przez to, że wyszliśmy poza zakres komputera, ten bit nie jest zapamiętywany. Zostaje zapamiętane tylko to. Więc jak widzicie, mimo że było 15, bo tak było zakodowane 15 w systemie binarnym, to stan nam wrócił do zera. I podobnie się będzie działo, jeżeli mnożymy przez siebie dwie bardzo duże liczby na ograniczonym zakresie bitów. Ponieważ oczywiście to jest wartość, chyba zdaje mi się, że na scoreboardach jest wartość integer, czyli to bodajże ma 4 bajty pamięci, 32 bity, więc jeżeli wykroczymy poza ten zakres 32 bitów, to kolejne bity lecą sobie tam gdzieś tam w eter, ale my ich nie zapamiętujemy. Więc jeżeli mnożymy bardzo dużą liczbę przez bardzo dużą liczbę, to oczywiście wyskoczy nam to jakiś wynik, ale on absolutnie nie będzie tym wynikiem, który byłby wynikiem tego mnożenia, ponieważ tutaj mamy te jeszcze dodatkowe bity, które nam po prostu nie zostały zapisane. W każdym razie będziemy mieli tutaj jakiś wynik, więc co tutaj staramy się zrobić w tej pierwszej linijce, to jest pomnożyć jedną dużą liczbę przez inną bardzo dużą liczbę i w ten sposób otrzymać jakąś liczbę, która wygląda na losową, ponieważ oczywiście możemy to matematycznie policzyć, jaka by ta liczba nam wyskoczyła, ale jakby to nie jest logiczne dla użytkownika, że jeżeli pomnożymy tam, nie wiem, 10 milionów przez 5 milionów, to wyskoczy nam 13 076 na przykład. Wiecie, o co chodzi. A jeżeli nie wiecie, no to była moja najlepsza próba wytłumaczenia tego. W każdym razie, więc jakby wynik tego wielkiego mnożenia dwóch wielkich liczb nie jest w pełni zapamiętywany, są zapamiętywane tylko te bity w komputerze, czy raczej te bity na tej operacji, które jakby komputer ma w tym danym zakresie, który był podany. Więc reszta wykracza poza ten zakres i mamy jakąś liczbę, która wygląda na losową, chociaż oczywiście losowa do końca nie jest. I oczywiście ten algorytm byłby bardzo prosty, a żeby go trochę skomplikować, to dodajemy sobie jeszcze tutaj 1245, znaczy sorry, 12 345, żeby troszeczkę był inny zakres. I oczywiście ja tutaj podałem jakąś wartość tej stałej a, ponieważ jest to stała, tylko zmienna x się zmienia, a stała jest a, więc a jest stałe, to jest stałe, dodajemy, najpierw mnożymy przez jakąś stałą, później dodajemy jakąś stałą i oczywiście te wszystkie informacje na temat tego algorytmu, który tutaj jest używany, możecie sobie znaleźć w internecie. Ten algorytm, którego tutaj używam, nazywa się Linear Congruential Generator. I oczywiście jest on tutaj opisany po angielsku, ale jeżeli ktoś ogarnia angielski, to jak najbardziej możecie sobie o tym poczytać, ponieważ całkiem ciekawe to jest. Możecie sobie też zrobić jakieś inne wartości tych stałych, gdybyście chcieli samemu robić ten mechanizm. Ja tutaj wziąłem akurat takie, wydawały mi się one całkiem sensowne i mieściły się w limicie minecraftowych wyników na scoreboardzie. W każdym razie, moi drodzy, więc najpierw robimy te dwie operacje i później to, co było w tej zmiennej hashtag x, przekopiowujemy do procent outcome i później dzielimy z resztą. Więc jeżeli ktoś nie wie, co to jest dzielenie z resztą, to już tego nie będę tutaj tłumaczył, bo za dużo tego tłumaczenia i tak na dzisiaj. W każdym razie dzielimy z resztą przez ten nasz divisor. Co to znaczy? Że jeżeli mamy jakąś wielką liczbę, właśnie ten, nie wiem, jakieś tam 10 milionów 300 coś tam, to z tej liczby robi nam się liczba, która mieści się w tym zakresie, który podaliśmy, czyli właśnie w tym divisorze i dlatego ten divisor jest ważny. I oczywiście mógłbym od razu robić to na zmiennej hashtag x, jednak gdy to robiłem od razu na zmiennej hashtag x, to coś mi się psuło. Nie wiem, czy to jest bug wersji 1.16, czy nie. W każdym razie tak to działa. I teraz słuchajcie.
Problem z tym algorytmem jest taki, że jeżeli ktoś zna liczbę hashtag x, to spokojnie może sobie policzyć kolejne liczby, które będą występowały, ponieważ zawsze, jeżeli ustawimy zmienną hashtag x na to samo, to zawsze wynik będzie absolutnie taki sam. W sensie wynik następnej losowanej liczby będzie taki sam, jeżeli zmienna hashtag x się nie będzie zmieniała. Więc to jest trochę problem, ponieważ ktoś by mógł po pierwsze przewidywać, a po drugie, gdyby się ona nie zmieniała, no to byśmy dostawali cały czas ten sam wynik. I na przykład problem by było to, że kiedy wy zainstalujecie tego datapacka na swoim świecie, zawsze dostaniemy tą samą liczbę za każdym razem. Więc ktoś po prostu wchodziłby do gry za pierwszym razem, dostawałby 1, 3, 2, wchodziłby do gry za drugim razem, dostawałby 1, 3, 2 i tak cały czas, i tak cały czas, i tak cały czas w kółko. Cały czas te same liczby, za każdym razem jak ktoś zainstaluje datapacka. Więc dodałem coś, żeby to troszeczkę rozlosować. W funkcji init po prostu dodaję sobie scoreboarda i sprawdzam, czy takie coś jak hashtag setup ma na tym scoreboardzie wynik 1, a raczej czego nie ma. Więc to jest po prostu zmienna, która sprawia, że setup tego datapacka jest wykonywany raz, a nie wiele razy, żeby, no właśnie, żeby wykonać setup tylko raz, a zaraz Wam pokażę dlaczego. W każdym razie funkcja setup znajduje się tutaj i może to na początek wyglądać trochę strasznie, ale spokojnie. Więc po pierwsze ustawiam wartości zmiennych, hashtag A ma taką wartość, żeby właśnie dobrze się to, żeby te liczby wyglądały na w miarę losowe, taka jest konkretna wartość, co do jakby tej liczby jest konkretna. Po drugie ustawiam sobie zmienną jakąś tam podstawową wartość tego divisora, który mamy tutaj. I co robię następnie? Żeby właśnie zrobić, że ten system jednak losuje nam te liczby i żeby to nie było takie spodziewane, co dostaniemy za pierwszym razem, żeby to nie zawsze było to samo, to respię sobie jakiegoś moba. I wybrałem sobie Area Effect Clouda, ponieważ one oczywiście najmniej żrą i są najbardziej wydajne. Więc respię sobie Area Effect Clouda i oczywiście, kiedy ten mob jest respiony, dostaję takie coś jak UUID. UUID to jest unikalny numer danego moba i on nigdy się nie może powtórzyć na danym świecie. W każdym razie, jest on, nie wiem w sumie na jakich zasadach jest on generowany, ale jest on, wygląda przynajmniej na dość losowy, albo właśnie pseudolosowy. Więc oczywiście przez to, że mamy to UUID, możemy sobie na przykład użyć komendy execute store, żeby zachować na tablicy na wyniku hashtag x to, co to UUID miało. Czyli będziemy mieli jakąś dziwną wartość tego UUID i wtedy, jako że dostaliśmy tą dziwną wartość, to możemy ją sobie skopiować na hashtag x i wtedy to wygląda jak liczba losowa. W ten sposób sprawiamy, że jakby kiedy to zainstalujecie, nie dostaniecie tego samego wyniku za pierwszym uruchomieniem, drugim, trzecim i tak dalej. Więc w ten sposób faktycznie jest to zrobione, że tutaj się coś losuje. No i oczywiście na koniec zabijam tą chmurkę. Jeżeli tego mniej więcej nie załapaliście, co ja tutaj powiedziałem, to mogę wam to jeszcze pokazać tutaj w Minecrafcie. Zrespmy sobie więc chmureczkę w jakimś tam długim czasie życia. Jak widzicie, gdy sobie kliknę F3B, mam tutaj jednostkę chmurki. Teraz weźmy sobie, użyjmy tej komendy execute store. Tylko może zachowajmy sobie nie na wyniku hashtag x, bo on jest ukryty, tylko może sobie Weźmy na przykład jakiś wynik. Jak widzicie, wynik jest taki. I oczywiście jest to skopiowane z UUID tej chmurki, która tutaj jest. I wygląda to na dość dziwny wynik, ale oczywiście jest on jak najbardziej, no powiedzmy, pseudolosowy. Więc słuchajcie, zabijmy sobie teraz tą chmurkę i mogę wam pokazać jeszcze, żebyście już byli pewni, że was nie oszukuję, że gdybyśmy sobie zrespili taką drugą chmurkę, to teraz gdybym skopiował jej wynik jeszcze raz, to teraz będzie to inna liczba. Jak widzicie, dostaliśmy inną. Gdybym ją ponownie zabił i znowu sobie zrobił jakąś inną, to jakby czajcie czacza. Za każdym razem wynik będzie inny, albo przynajmniej praktycznie zawsze inny. W każdym razie, tak to działa. Mam nadzieję, że chociaż trochę zrozumieliście z tego mojego wytłumaczenia. Ogólnie, nawet jeżeli nie rozumiecie tego algorytmu, to spokojnie nie musicie używać mojego datapacka. Możecie po prostu napisać sobie mniej więcej coś podobnego, co ja tutaj napisałem, albo możecie napisać sam ten fragment i po prostu dać jakąś inicjującą wartość tej zmiennej hashtag a i hashtag x. W ten sposób także będziecie mieli jak najbardziej liczby losowe, więc to jakby nie ma znaczenia. Możecie sobie skopiować tylko tą funkcję, jak chcecie. Możecie robić z tym kodem co chcecie. Mam nadzieję, że czegoś się nauczyliście, a jeżeli nie, to przynajmniej zdobyliście datapacka, który wam pomaga generować losowe liczby w Minecrafcie. A więc słuchajcie, to tyle na dzisiaj. Dzięki za obejrzenie i do usłyszenia. Hejka!